Każde przedsiębiorstwo opiera się na inwestycjach, które są kołem zamachowym rozwoju firmy. Kluczem do zarządzania nimi są najwyższej klasy specjaliści oraz unikalny sposób zarządzania. Mija rok od uruchomienia Akademii Zarządzania Projektami w Przemyśle, w której udział wzięły największe firmy z branży wydobywczej. Czym zatem jest Akademia i w czym pomaga?
Akademia to inicjatywa oddolna tworzona przez firmy, które widzą szansę i możliwość rozwoju w obszarze zarządzania projektami.
Na początku to miały być studyjne wizyty, studyjne spotkania i mamy nadzieję, że takie spotkania w bieżącym roku będą się odbywały.
Dla KGHM Akademia Zarządzania Projektami w Przemyśle to forma integracji społeczności zajmującej się zarządzaniem projektami. To także otwarcie na wymianę wiedzy i doświadczeń, zarówno wewnątrz organizacji, jak i z partnerami JSW, PGG i IPMA Polska. Dzięki Akademii Zarządzania Projektami odkrywamy talenty. Nasi pracownicy imponują swoim kreatywnym podejściem, umiejętnością przekazywania wiedzy, a także pasją, z jaką opowiadają o zrealizowanych projektach. Dzięki aktywności poszerzają swoją wiedzę i poprawiają zdolności komunikacyjne. Jesteśmy przekonani, że udział w Akademii wpływa na rozwój profesjonalizmu w zarządzaniu projektami w KGHM i podmiotach partnerskich.
Polska Grupa Górnicza, uczestnicząc w Akademii Zarządzania Projektami, obok takich spółek jak KGHM czy JSW, może zdobywać nową wiedzę w zakresie zarządzania projektami, implementować ją do codzienności, do codziennej praktyki w zakresie zarządzania projektami, projektami finansowymi, biznesowymi, projektami HR-owymi czy projektami z zakresu zarządzania oraz projektami technologicznymi. To jest wymiana doświadczeń, to jest wymiana wiedzy, wzajemne wspieranie się i to wpisuje się w koncepcję, którą realizuje Polska Grupa Górnicza, w koncepcję organizacji uczącej się.
Akademia Zarządzania Projektami w Przemyśle jest dla nas bardzo ważnym projektem, kluczowym, bo stawia na rozwój naszej kadry, naszych pracowników, ludzi, którzy w tej chwili w Jastrzębskiej Spółce Węglowej obracają kwotą 4,5 miliarda, realizując 60 projektów inwestycyjnych strategicznych dla tej firmy. Cieszymy się, że byliśmy inicjatorami tego projektu, cieszymy się, że możemy wymieniać się doświadczeniami z KGHM, z PGG, no i liczymy na dalszy rozwój tego projektu, bo to jest rozwój naszych pracowników.
Akademia Zarządzania Projektami w Przemyśle to bardzo ważna inicjatywa dla IPMA Polska, ponieważ wpisuje się ona bezpośrednio w naszą misję poprzez propagowanie dobrych praktyk i wymianę doświadczeń wśród firm zrzeszonych w Akademii.
Współpraca JSW, KGHM i PGG z IPMA Polska wpływa na rozwój profesjonalnej społeczności zarządzania projektami w Polsce. Projekty przez nas realizowane należą pod kątem technicznym i zarządczym do najbardziej złożonych projektów przemysłowych. Każdego roku realizujemy projekty warte 2,5 miliarda złotych. Wierzymy, że wrócimy do formuły warsztatowej, która obejmuje wizyty studyjne, co uatrakcyjnia i ułatwia wymianę doświadczeń i wiedzy.
Oczywiście na dzień dzisiejszy możemy spotykać się tylko online, organizować różnego rodzaju webinary i myślę, że w tym kierunku również pójdziemy. Natomiast mam nadzieję, że do naszego projektu tutaj na zaproszenie Stowarzyszenia IPMA przyłączą się również inne spółki.
Stawiamy na rozwój, trzeba się rozwijać. Chcielibyśmy bardzo, aby do Akademii dołączyły się pozostałe duże przedsiębiorstwa.
Pierwsza edycja Akademii rozpoczęła się w grudniu 2019 roku od spotkań i warsztatów. W związku z pandemią COVID-19 w roku 2020 spotkania odbywały się online w formie webinarów, w których w sumie uczestniczyło 400 osób.
Za nami 2020 rok. Rok, w którym Akademia Zarządzania Projektami w Przemyśle rozpoczęła swoją działalność. Rok, w którym Akademia wstrzymała swoją działalność. I rok, w którym Akademia Zarządzania Projektami w Przemyśle powróciła. Udało nam się spotkać kontaktowo, ale zmuszeni byliśmy do zmiany naszych planów i spotykamy się w sposób zdalny. Nie poddajemy się. Planujemy nasze dalsze działania. Chcemy, aby tuż po zakończeniu pandemii nasze działania wróciły do planów pierwotnych, a więc do tego, abyśmy mogli się spotkać w trakcie warsztatów. To nie jest łatwe, to duże wyzwanie, ale przygotowujemy dla Was plan, który pozwoli Wam na podnoszenie Waszych kompetencji, na to, abyście mogli być lepszymi kierownikami projektów.
Nowy rok 2021 zaczynamy z wielką niewiadomą. To, co jest pewne, to kontynuacja spotkań w formie webinarów Akademii, ale też przygotowanie się do tradycyjnych spotkań, jak tylko sytuacja na to pozwoli.